Witam, witam bardzo serdecznie na kanale, z tej strony Damian. Kryptośrodę, bo jakby inaczej. Kryptośroda, dzień z krypto. Ja zapraszam na króciutkie intro i zaraz do Was wracam. Aha, no i pamiętajcie o regułkach. Starzy wyjadacze znają regułki, ci młodzi i ci nowi, którzy dołączają, może nie. Także pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie na tym kanale, nie może być traktowane jako porada inwestycyjna. Disclaimer znajduje się w opisie, tak jak i wszystkie informacje odnośnie tego kanału. A ja już nie przedłużam. Zapraszam na króciutkie intro i zaraz do Was wracam. I zanim przejdę do dzisiejszego odcinka, to chciałem Was serdecznie zaprosić na jutrzejszy Crypto Live o godzinie 18 u mnie na kanale. Gościem będzie Julian z kanału Julian Crypto i Bartek z teamu MaxData. Także serdecznie zapraszam, oczywiście bez żadnej reżyserki, spontan, około 40 minut. Chcemy tutaj rozkminić temat obecnej sytuacji na rynku, ale też w połączeniu z narzędziem, jakim jest MaxData. Także serdecznie zapraszam. My sobie przechodzimy do dzisiejszego odcinka. A co dzisiaj? Oczywiście wykresy. Zajrzymy sobie na Coinglass, zobaczymy, co robią grubasy, co robi Wall Street, ETF-y na Bitcoinie, na Ethereum. Zobaczymy, jak się tutaj plasuje nasz czwarty kwartał, jak tutaj wygląda nasz Bitcoin, jeśli chodzi o październik. Zajrzymy sobie też do Rysia, co się ciekawego dzieje w ekosystemie pulsechain. Także lecimy. No i oczywiście tutaj taka moja ciekawostka i spostrzeżenie. I od tego może zaczniemy. Oczywiście za każdym razem, jak osiągamy nowe ATH na Bitcoinie, jest korekta. I tym razem ta korekta przyszła. Oczywiście zaraz przejdziemy do wykresów i sobie to rozkminimy. I czy to był już top? No ja myślę, że nie. Ale kto to może wiedzieć? Czas pokaże, rynek zweryfikuje. My lecimy sobie szybciutko na wykresiki. Bardziej wykresy, nie wykresiki. Dobra, lecimy sobie oczywiście standardowo od Bitcoina. No i zobaczcie, no i tutaj moje bohomazy się chyba nie sprawdzają. Muszę chyba sobie to przesunąć. O, tak. No wypadliśmy, jesteśmy powyżej 500 dni po halvingu i to miał być koniec. No oczywiście zobaczcie, no tutaj mamy top, przyszła korekta. Czy polecimy wyżej? Tego nie wie nikt. Jak weźmiemy sobie tutaj na 4-godzinówkę, no to Nie dotknęliśmy średniej kroczącej 50 do 200. Daleka droga, tutaj mamy przecięcie na Stochastic RSI. Ktoś się ostatnio też pytał w komentarzach jak korzystam z indykatorów i tak jak napisałem, używam sobie średnich kroczących 50 i 200. Oczywiście patrzę sobie tutaj na wolumen, Stochastic RSI. I to są indykatory, których ja używam, na które sobie patrzę i gdzieś sobie ten rynek rozkminiam. Bardzo proste, bardzo podstawowe indykatory. W prostocie siła, jak to się mówi. No i co też Wam pokazałem wcześniej na Ethereum. Nowe wybicie nowego ATH, korekta za każdym razem. Mi się tutaj udało otworzyć malutkiego shorcika. Też tutaj miałem rozmowę z Rafaelem na Xie, postowaliśmy tutaj i Rafael nie rozumiał mojego podejścia do rynku i rozkminki, że jak ja mogę longować i shortować rynek. Też mnie tutaj wypytywał o to, czy ja posiadam jakieś bitcoiny, że pewnie nie posiadam, że tak robię i tak dalej. No, starałem mu się to wytłumaczyć. I powiem Wam, no tak, no jeśli trzymam sobie jakieś cząstki bitcoina, kilka dolarów w bitcoinie na long term, no to jakby nie było, jestem w longu. I oczywiście na kilku topach sobie gdzieś tam sprzedawałem po to, żeby gdzieś sobie odkupić niżej. Z reguły mi się to udawało. Teraz postanowiłem sobie odpalić to wcześniejsze ATH. Przespałem. Kolejne ATH złapałem lekkim shorcikiem, oczywiście do stablecoinów. Za stablecoiny sobie kupuję gdzieś tam, jak mi się uda oczywiście trafić, kupuję sobie więcej bitcoina. A jak bym grał longa, no to wiadomo, gra longa bitcoinem, żeby zarabiać więcej bitcoina. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. No ale zobaczcie, no mamy top, korektę. Oczywiście za każdym razem, ja już to pokazywałem w ostatnim odcinku, ATH, korekta. Przebicie ATH, korekta, ATH, korekta. Zobaczcie, nowa ATH, korekta, ATH, korekta, ATH, korekta i tym razem tak samo. Czy ta korekta się pogłębi? Tego nie wiem. Czy to był top, tak jak powiedziałem wcześniej? Myślę, że nie. No oczywiście Ethereum no nie może przebić 5000, chociaż zrobiło nowy szczyt w sierpniu. Tutaj oczywiście już 476 dolarów, no ale Bitcoin skorekcił, Ethereum skorekciło. Co jest dobre, to na pewno to, że tutaj odbiliśmy się od 50, czyli taki retest, zobaczcie, przebicie 50, zretestowanie do 50, no i kto wie, czy Ethereum się nie odpali.
No oczywiście z mega newsów to to, że złoto przebiło 4000 dolarów za uncję. Obecnie jedna uncja kosztuje 4036 dolarów. W złotówkach to jest w okolicach już 15 tysięcy za jedną uncyjną monetę. No srebro, zobaczcie, też walczy, walczy i kto wie, czy srebro nie wybije w tym tygodniu swojego nowego all-time high. Jest tutaj dosłownie kawałeczek. No, niezłe informacje, jeśli chodzi o kruszce. Ci, co gdzieś kupowali złoto, ja też w momencie, kiedy otwierałem ten kanał, to też oczywiście mówiłem o tym, żeby zainteresować się złotem, srebrem, bo byliśmy na fajnych poziomach. Ja otwierałem kanał w 2022 roku, chyba we wrześniu, albo w marcu, albo w 2023. Musiałbym sprawdzić swoje pierwsze filmy. No to złoto, zobaczcie, było poniżej 2000 dolarów na pewno w tamtym okresie. Także nieźle. No ale to też nam mówi, jak spadła no, wartość czy to złotówki, czy innych fiducjarnych walut. I czy teraz to jest dobry moment, żeby kupować złoto? No, ja mówiłem to już ostatnio w swoim odcinku, że coś, co osiąga swoje all-time high, no to nie jest dobrym momentem na wejście. Także tak wyglądają nasze wykresy. My lecimy sobie na Coinglass. Szybciutko spójrzmy sobie, co się dzieje u naszych grubasów, co robi Wall Street. No i tutaj mamy ETF-y na Bitcoinie. No i zobaczcie, grube zakupy, naprawdę od końcówki września 500 milionów, 400 milionów ponad. 1 października 675 milionów. Zobaczcie, 620 milionów. No i oczywiście tutaj 6 października mieliśmy top topów. A nie, przepraszam, tutaj mieliśmy top. 1 miliard 300 milionów jednego dnia. No tutaj w miesiącu, oczywiście w październiku też grubo ponad miliard, miliard 200 milionów. No i wczoraj 875 milionów. Także zobaczmy, no Wall Street rozgrywa. Jak Wall Street kupuje, cena rośnie. Jak Wall Street zacznie sprzedawać, no to tutaj cena będzie pikować. Przejdźmy sobie szybciutko do Ethereum. No, Ethereum już tak nie wygląda spektakularnie, ale Od 29 września też tutaj cały czas zakupy, no tutaj idealnie, zobaczcie, strzelony dołek, grube zakupy, 64 tysiące Ethereum. O nie, to wyparowało, przepraszam. Tutaj mamy kolejny słupek. 29 września 132 tysiące Ethereum. Także i od tamtego czasu cały czas Ethereum jest skupowane. Wczoraj, przedwczoraj, wczoraj 89 tysięcy Ethereum. Także no, instytucje pchają ten rynek. Sentyment, jeśli chodzi o ulicę, tak jak już mówiłem wcześniej, jest na poziomie najgorszych dni bessy. Powiem wam. Czy to się zmieni? Ja tego nie wiem. Ja wiem tylko to, że ja jestem w tym rynku i warto być w tym rynku. I też jak rozmawialiśmy na evencie w poniedziałek organizowanym w moim mieście przez Kashifi, też przyjechał Mike Satoshi, spotkaliśmy się, wypiliśmy piwko, zjedliśmy pizzę, bardzo fajny event. Poznałem przedstawicieli kantoru w moim mieście, mojego imiennika Damiana, którego serdecznie pozdrawiam, i rozmawialiśmy właśnie o tym, czy ten cykl zostanie zaburzony, czy ta cykliczność dalej będzie funkcjonować. I doszliśmy do wniosku też z Mike'iem, że no raczej nie. Teraz już zupełnie inny rynek, bo oczywiście rozgrywają to państwa, instytucje, banki i Wall Street. Ulicy nie ma, ulica pewnie przyjdzie, jak wyceny będą już kosmiczne i też doszliśmy do wniosku, że to jest bardzo młody rynek. My jesteśmy naprawdę na bardzo wczesnym etapie i jak ktoś myśli o dołączeniu do krypto i myśli, że to już jest za późno, to muszę was zmartwić, bo to jest bardzo wcześnie. Zobaczcie, Bitcoin powstał w 2009 roku, ten rynek dopiero w 2023 roku, 2024 się rozwinął, jeśli chodzi o instytucje, o banki, o te wszystkie regulacje i o to, co się dzieje obecnie. Także to dopiero startuje i warto zainteresować się tym rynkiem. Ja oczywiście nikogo nie będę namawiał, ja tylko mówię, co ja robię i też staram się ludzi zainspirować tym, żeby się zainteresowali tym rynkiem, a co każdy zrobi, to już jest indywidualna sprawa, ale warto to być, bo to jest młody rynek i wszystko jeszcze przed nami. Jak ten kanał będzie trwał za kolejny rok, 2, 5, 10, mam nadzieję, że będę tutaj razem z wami, to wtedy z tych poziomów cenowych i z tego, co się dzieje dzisiaj, będziemy się śmiali, będziemy to wspominali, będziemy chcieli, żeby to wróciło. Jak sobie odpalimy Coin Market Cap, może tutaj szybciutko sobie to odpalmy. Zobaczcie, tutaj jest taka zakładka, ja o tym kiedyś też mówiłem.
Historyczne snapshoty i tutaj mamy snapshoty z 2013 roku i nawet jak ja sobie odpalę moment, kiedy ja dołączałem do rynku i dokładnie pamiętam, bo to był maj, weźmy sobie 5 maja, leżałem wygięty i gdzieś tam wpadłem na kanał X Grosza i zacząłem sobie słuchać o tych krypto, zacząłem sobie to rozkminiać, zacząłem się tego uczyć, pierwsze jakieś ruchy, pierwsze jakieś zakupy. Pierwszą monetą, którą kupiłem, to był XRP, bo w tamtym okresie X dużo nawijał XRP, zobaczcie, 30 centów, Bitcoin 5700, Ethereum 163 dolary. Gdzie jesteśmy dzisiaj? Jak sobie weźmiemy ostatni tutaj snapshot, 5 oktober, zobacz, 123, 4,5, XRP 3 dolary. Już nie mówię o innych monetach, bo tutaj była też duża rotacja, jakieś monety wybijały, przechodziły, gdzieś tam spadały, podnosiły się, no ale takie monety, które gdzieś tam od 2019 roku pozostały w trendzie i są, już nie mówię o wcześniejszych datach, to zobacz, kto by nie chciał dzisiaj Bitcoina po 6000 dolarów, kto by dzisiaj nie chciał Ethereum po 150 dolarów, kto by nie chciał kupić XRP za 20, 30, 40 centów. No właśnie, to sobie wyobraźmy, co będzie za kolejne 5 lat i te wyceny, które widzimy dzisiaj, mogą być właśnie takimi wycenami. Ja też tego nie wiem, ale świadomie podchodząc do rynku, świadomie będąc gościem, który rozgrywa ten rynek i jest świadomy tego, co się działo z technologią na przestrzeni ostatnich 25 lat, jak wchodził internet, ja dokładnie te rzeczy pamiętam, nie inwestowałem wtedy, to był też mój błąd. Byłem zupełnie w innym momencie życia, ale jedno jest pewne, za kolejne 10 lat ta technologia będzie w zupełnie innym miejscu. I czy warto tutaj być? No właśnie, trzeba odpowiedzieć sobie samemu. Dobra, lecimy sobie szybciutko na Coinglass, ale tutaj chcemy sobie sprawdzić jeszcze, jak się plasuje nasz czwarty kwartał. Dla Bitcoina 7,6% na plusie. Zobaczcie, Ethereum przewyższa i odpalił się w czwartym kwartale z większym tutaj procentem, 8,24%. Bitcoin 7,6,5%, jeśli chodzi o październik. No, zobaczcie, tutaj w całej historii Bitcoina 2 miesiące w 2018 październik był na minusie i w 2014 tak każdy październik na fajnym plusie.
Czy to utrzymamy? Zobaczymy, zobaczymy. No na razie mamy 8. Do końca października jeszcze nam trochę zostało, także spokojnie. A my lecimy sobie z ciekawostką. A news tyczy się oczywiście Pulsechaina. I o co chodzi? 6-7 października Ryszard Heart, twórca pulsechain, przeniósł 22 miliony dolarów w Ethereum, to jest około 4900 Ethereum z portfela związanego z funduszami SACRAFICE pulsechain. Pieniądze trafiły do Tornado Cash, co utrudnia śledzenie. To wywołało gorącą dyskusję w społeczności kryptowalut. Zobaczcie. Zwolennicy oczywiście uważają, że to jest sygnał byka. Heart może inwestować teraz w pulsechain, pompować swoje corecoiny, to podnosi cenę oczywiście tokena PLS. PLS wzrósł 5-10% 24 godziny. No i to jest nieprawda, bo jak sobie weźmiemy tutaj Go Pulse i sobie wejdziemy tutaj na wykres Pulsechaina i weźmiemy sobie, rozkminimy datę, zobaczcie, wejdziemy sobie na dniówkę, będzie nam lepiej tutaj to wyglądało, zobaczcie. 6, 7. Żadnych wzrostów, spadki. I dzisiaj mamy 8, no dzisiaj jest jakiś tutaj wolumen większy, jakaś tutaj większa świeczka i coś tutaj się zaczyna dziać. No powiem wam tak, jeśli pulsechain zacznie teraz wzrastać, PLSX, HEX i INK, no to będzie wiadomo, że Rysiu te pieniądze wykorzystuje do pompowania swojej sieci, gdzie pod to gramy i wszyscy, którzy są w Pulsechainie i są, wiecie, za Pulsechainem, nie przeciwko, to na to czekają i na to liczą. Czy to się wydarzy? Tego nie wiemy. No ale jest to bardzo na pewno ciekawe. No oczywiście, zobaczcie, krytycy twierdzą, że to rug pull, tak, że Heart wycofuje kasę. No oczywiście tych Ethereum ma jeszcze bardzo dużo, bo z tego, co się orientuję, jakbyśmy sobie tutaj sprawdzili, weźmy sobie, wejdźmy na stronę Strategic ETH Reserve.xyz. No i tutaj mamy, zobaczcie, pulsechain na piątym miejscu. Czy to będzie nam pokazane? Nie, nie jest pokazane, ale w dalszym stopniu na portfelu u Rysia jest 160 ponad tysięcy Ethereum. Na tą chwilę jest to warte 724 miliony, także te 5000 Ethereum to jest, wiecie, to jest nic w porównaniu do tego, co jeszcze obecnie ma Rysiu. No oczywiście są też spekulacje i gdzieś już są, pojawiają się wpisy, że jeśli Rysiu by tutaj wrzucił po 5 baniek każdego tokena, swojego tokena na sieci Pulse, mówi tutaj o PLSX-ie, PLS-ie, Inku i Hexie, no to tutaj by cenę wywindował znacznie.
w górę. No oczywiście trzeba też pamiętać, że wiele osób, które posiadają Pulsechaina i Corecoiny Rysia z fazy poświęcenia, czekają na to. Wiele osób oczywiście wysprzedało swoje torby, gdzie też to było założenie tutaj twórcy Rysiu. Wiele razy to podkreślał, że tylko najwytrwalsi, ci, którzy stoją u jego boku i wytrzymają, zostaną wynagrodzeni, wszyscy inni muszą być wypukani, co też miało to miejsce. No ale też jest mnóstwo osób, które czeka tylko na wycenę tokenów z fazy poświęcenia, pewnie rzucą swoje torby. Ci, co już rzucili i tokeny zaczną pompować, to pewnie będą wchodzić po wyższych wycenach, to jest normalne. No ale to dopiero będzie zauważalne po wycenach corecoinów, no bo jeśli sobie weźmiemy, zobaczcie tutaj na stronce gopulse.com, sobie zobaczymy, co się dzieje, no to tutaj za wiele się nie dzieje cały czas w tych poziomach, te tokeny są jakie były, nie ma tutaj spektakularnych jakichś wzrostów, no ale jeśli one przyjdą, no to będzie wiadomo, że tutaj te 20 baniek zostało wykorzystane na to. Zresztą to będzie też zauważalne, wiecie, no tutaj mogą być jakieś zakupy, te pieniądze zostały wymiksowane w Tornado Cash, one zgubiły tutaj ślad. Nie wiadomo, co się z nimi teraz będzie obecnie działo, ale no jeśli wyceny, wiecie, tokenów Rysia by zaczęły tutaj pompować, no to ci, co mają wiedzieć, to wiedzą. Co to pulsechain, to nie będziemy czytać. No i oczywiście no, na tą chwilę to jest spekulacja. Są ludzie, którzy gdzieś spekulują, że to będzie właśnie pompka, inni spekulują, że to będzie rug pull, że Rysiu zaczyna tutaj wyciągać pieniądze z portfela i gdzieś tam używać je do swoich celów, a nie do pompowania sieci. No ale na tą chwilę nie możemy nic o tym jeszcze powiedzieć. Zobaczymy. Także to taki newsik. Na sam koniec. A na sam koniec jeszcze przypominajka, pamiętajcie o jutrzejszym Crypto Live o 18:00. Serdecznie zapraszam. Jakbyście mieli jakieś pytania odnośnie tematu, wpadajcie na bezpłatną grupę. Link znajdziecie w opisie filmu. Także tyle ode mnie. Widzimy się jutro o 18:00. Pozdrawiam serdecznie i zostawiam Was z tym farcikiem pozytywnym. Pamiętajcie. Siema, nara, cześć.